Hejka kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. E, dzisiaj jest niedziela. Ja oczywiście nie marnuję czasu i każdy wolny, niewolny dzień staram się na maksa tutaj wykorzystać, żeby wszystko po prostu sobie zaplanować i później w tygodniu, żeby mieć jak najmniej pracy i jak najmniej obowiązków na głowie. Słuchajcie, pierwsze co, jeżeli chodzi o dzisiejszy mój makijaż, na oczach mam paletkę z Glam Glow. Są to takie bardzo połyskujące cienie. To są takie sprasowane turbopigmenty. One robią cały po prostu glam, efekt takiej tafli. No i w zależności od światła różnie się mienią i połyskują. Na ustach mam pomadkę z Smashboxa. Podkład mam z, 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 z mm, mm, B B jakiś krem, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc. Uciekło mi z głowy. Pamiętam, ale uciekło mi z głowy. No i tak, kreseczka, eyeliner, trochę tuszu na rzęski i tak się dzisiaj prezentuję. Dzisiaj generalnie jest taki dzień organizacyjny, no i trochę też sprzątania, wiadomo. No i tak, porobiłam trochę nagrań, trochę filmików do przodu, trochę zdjęć na Insta powrzucałam. No takie zaległości, zaległości po prostu do nadrobienia są. No i tak, słuchajcie. No i tak, no i dzień jak co dzień. Już generalnie jest no już późna popołudniowa pora. Jesteśmy po obiedzie. Zrobiłam pyszną zupę dzisiaj ogórkową z Thermomixa. Naprawdę to ten Thermomix szóstkę, my mamy najnowszą wersję. Jest naprawdę bardzo dużym ułatwieniem, szczególnie teraz dla mnie, gdy no naprawdę mam bardzo mało czasu, a na szybko muszę coś przygotować, no to on po prostu trzydzieści minut i jest pyszna zupka gotowa do zjedzenia, więc naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zakupu. No i tak, powiem Wam, że ten tydzień zapowiada się bardzo, bardzo pracujący i bardzo też dużo decyzji <laughs> zapadnie w tym tygodniu, więc no, ja się bardzo ekscytuję, bo są to dla mnie bardzo dobre zmiany i uważam, że nie ma co stać w miejscu i tutaj tracić energii dla kogoś, tylko po prostu trzeba skupić się na sobie i zacząć działać, żeby po prostu to miało też ręce i nogi i żebyśmy po prostu byli w pełni zadowoleni z tego, co robimy i z tego też, co mamy. Ja na przykład bardzo doceniam to, co mam, to, co sobie już wypracowałam w tym miejscu, co jestem dziś. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona i naprawdę szczęśliwa. W ogóle bardzo Wam polecam patyczki zapachowe. Właśnie tak spojrzałam i mówię, bardzo pięknie mi pachną. One akurat, już nie pamiętam, gdzie były kupione, no ale niezależnie po prostu gdzie kupicie, kosztowały około czterdzieści złotych i naprawdę pięknie się zapach unosi w całym pomieszczeniu. Ja już jak wchodzę, to po prostu czuję, no ja mam kilka tutaj świece, mam zapachowe i patyczki, i kominek też zapachowy odpalam. W ogóle jesień to jest czas po prostu zapachów. Ja uwielbiam, jak się wchodzi do pomieszczenia i pięknie pachnie. Uwielbiam jesienią świece, kominki zapachowe, patyczki zapachowe. Uwielbiam. To jest po prostu mistrzostwo. Mistrzostwo. No, no na dowód tego mam mnóstwo tutaj, cały pojemniczek świeczuszek i non-stop odpalam non-stop. No i tak, słuchajcie, e, chciałam jeszcze Wam pokazać peeling kawitacyjny, urządzenie do domowego wykonywania peelingu kawitacyjnego. To jest od Dermopeel e, urządzonko. E, I słuchajcie, e, to jest ta szpatuła do kawitacji. O. Są trzy tryby. E, oczyszczanie, wygładzanie i takie napinanie lifting. E, drugą, drugim programem też można sobie wtłaczać ampułeczkę, na przykład serum z witaminą C albo z kolagenem. I drugi właśnie, e, druga opcja służy właśnie do wtłaczania preparatów głęboko w skórę. Ja tak na dobrą sprawę używałam rok temu bardzo tego peelingu kawitacyjnego. Teraz troszkę od tego odeszłam, jestem zupełnie na innej pielęgnacji, ale gdybyście chciały takiego oczyszczenia domowego, nie chcecie, nie macie czasu, budżetu chodzić do kosmetyczki, to ja Wam polecam to urządzonko. Na pewno zwrócą Wam się koszta, no bo wiadomo, że na urządzenie przeznaczacie wiadomy konkretny budżet. No i w ogóle macie już w domu ten sprzęt do wykonywania, możecie wykonywać peeling kawitacyjny raz w miesiącu. Nie zaleca się częściej wykonywać peelingu kawitacyjnego, bo można po prostu zaburzyć strukturę skóry i ona zacznie szaleć, wariować i może nastąpić wysyp i to całkiem niezły.
Więc najsensowniej i najbezpieczniej dla skóry używanie raz w miesiącu, żeby po prostu nie zaburzyć równowagi skóry. No i wiadomo, że to jest konkretny zakup. Ja dałam za niego chyba pięćset złotych albo czterysta, jakoś tak. No ale wiadomo, że już później nie musicie chodzić do kosmetyczki i już jak gdyby Wam się ten budżet po dwóch miesiącach zwróci, no bo zabieg u kosmetyczki, peeling kawitacyjny to jest w granicach stu złotych teraz. Ja na przykład chodzę na oczyszczenie wodorowe, no to to jest dwieście pięćdziesiąt złotych. No to no wiadomo, że to już jest no, suma całkiem pokaźna. No ale trzeba, dziewczyny, dbać o skórę, nie oszukujmy się, e, i pielęgnować ją. E, I to niezależnie od wieku. Ja generalnie nie podzielam takich w ogóle e, opinii, e, że jestem, e, nie wiem, po czterdziestce i muszę zacząć do, chodzić do kosmetyczki, żeby zadbać o skórę. E, dziewczyny, dbanie o skórę musi być pielęgnacja kilkuetapowa i to nieważne, że pójdziecie raz do kosmetyczki na pół roku i to wystarczy, nie musicie pielęgnować buzi w domu i nakładać bogatej kilkuetapowej pielęgnacji. To i tak Wam nic nie da. Musicie po prostu nawilżać, oczyszczać, złuszczać buzię w domu systematycznie dzień w dzień, bo żaden zabieg nie przyniesie rezultatu jak zaniedbana buzia później w domu, tak? Więc tutaj stricte trzeba naprawdę, naprawdę bardzo pilnować pielęgnacji buzi. No i wiadomo, mm, buzia, szyja najszybciej dziewczyny się starzeje, tak? Więc też zabezpieczajmy ją filtrem ochronnym e, przez cały rok, tak na dobrą sprawę, tak? Przez cały rok. Dobre kosmetyczki zalecają nakładanie filtrów przez cały rok, nie tylko wiosną, latem, tak? Żeby była jasność, przez cały rok, słuchajcie. E, no i tak, e, postanowiłam troszkę się do Was odezwać. Zaraz zbieram się do domku, do męża. No i tak, jeszcze wieczór muszę mm, ki- kilka rzeczy zrobić wieczorem. No i fajnie, fajnie powiem Wam, że mm, fajny teraz taki okres przed nami, e, bardzo intensywny, ale bardzo się e, tutaj z mężem cieszymy. E, no i tak, no jeszcze trochę e, i będę mogła Was tutaj w mój azyl <laughs> wtajemniczyć, no ale jeszcze trochę, dziewczyny, cierpliwości. No i tak, dzisiaj była też piękna pogoda, bardzo słonecznie, cieplutko, taka prawdziwa, prawdziwa, ciepła polska jesień. Byśmy z chęcią sobie wylecieli teraz za granicę, żeby się gdzieś wygrzać. Fajne są teraz wycieczki.
Fajne cenki, więc popatrzcie sobie na oferty wycieczkowe, bo teraz można naprawdę, naprawdę dużo zaoszczędzić i wylecieć sobie w dobrej cenie na tydzień w ciepłe kraje, więc no my się zastanawiamy, może sobie polecimy na początku listopada gdzieś, żeby po prostu odetchnąć, chociaż teraz jest bardzo gorący okres dla mnie szczególnie, więc nie wiem, no może na tydzień wylecimy, zobaczymy. No i tak, tak na dobrą sprawę list, październik to jest jeszcze taki organizacyjny, ale już od listopada, no od listopada, no to już się zacznie dziać tak, no na poważnie, że tak powiem, nie? Więc no zbieram siły na ten listopad, słuchajcie. Listopad, grudzień będzie intensywny, intensywny bardzo, więc już naprawdę, naprawdę nie mogę się doczekać. No i tak, słuchajcie, co ja Wam jeszcze miałam tutaj powiedzieć? Eee, <laughs> coś miałam Wam powiedzieć i mi uciekło, słuchajcie, z głowy. No i nic, ale mi się dzisiaj podoba moje oczko zrobione, słuchajcie. Niby taki fiolecik, niby taki granacik, pięknie połyskuje. Ja uwielbiam takie turbopigmenty, które dają taki efekt e, trzy D. <laughs> No i tak, miał dzisiaj przyjechać ze mną Abi. E, no ale Abi jest taki, że on wszędzie po prostu chce z Lilą być. Nawet jak dzisiaj Lila położyła się na narożniku, tak na oparciu, bo się wygrzewała, bo akurat słoneczko nam świeciło w salonie, no to Abi od razu skoczył na narożnik i tam się po prostu przepychał do niej, że on też chce się przytulić i być blisko niej, więc staramy ich tak się nie rozłączać, jeżeli możemy. No i miałam Abiego właśnie zabrać, ale mówię, nie, będzie tęsknił za Lilą. No to zostali z mężem w domu. No tak dwójkę, żeby to przywieźć, no to trochę bym miała za dużo i nie, bym nie mogła się skupić, no bo oni wiadomo, że chcą się bawić, Abi zaraz zabawki przynosi. Lila bardziej jest grzeczna, więc jak już bym miała zabrać, no to Lilę ze sobą, bo ona się zajmie sobą, albo pójdzie spać. No wiadomo, już siedmioletni piesek tak nie ma werwy i takiej energii jak szczeniak, tak? Mm, więc jak już bym miała wziąć, no to Lilę, no ale znowu Abi by na nią wyglądał i by na nią czekał. Oni bardzo są związani ze sobą, razem śpią, razem jedzą, razem się bawią, razem liżą się wzajemnie, no po prostu słodziaki takie kochane. Naprawdę, no mega są te zwierzurki nasze. Ja zawsze mówię, ja od samego małego wychowałam się z pieskami, z kotami i zawsze to podkreślam moim dziewczynom, że dom, słuchajcie, bez zwierzaka to nie dom, to mieszkanie. Więc zawsze jak ktoś się dziwi, że my mamy Dwa pieski, no to ja mówię, słuchajcie, nie wychowaliście się ze zwierzętami, nie wiecie w ogóle, o czym mówicie. Wiadomo, że no, trzeba po prostu, mm, trzeba i do lekarza, i na badania, i do fryzjera, i pielęgnować sierść, i pożywienie dobrej jakości. Ja na przykład gotuję moim pieskom, karmę też jedzą, no ale naprawdę karmę nie żaden Royal albo Pedigree, <laughs> tak jak niektórzy karmią, tylko karma dobrej jakości Empire, tam jest najwyższa zawartość mięsa. No, głównie są na Empire, albo Wiejska Zagroda też ma dobry stosunek cena kontra jakość, tak? No ale głównie ja im gotuję, więc no wiadomo, że obowiązek jest, no ale my je bardzo kochamy, traktujemy jako członków rodziny, więc no ja tutaj nie widzę, że mogłoby być inaczej, tak? Więc no fajnie, fajnie. No i tak, dzisiaj trochę poogarniałam social media, porobiłam zdjęcia, nagrania już za, na zapas, żeby były i żeby czekały. No i tak, no jest co robić, słuchajcie, jest co robić. Cały czas mam głowę po prostu mnóstwem pomysłów zesłanych. No i jak się zmienia miejsce, otoczenie, jest taka zawsze nowa energia, nowe flow. Ja już po prostu naprawdę, no ja już nie mogę się doczekać listopada. Naprawdę bardzo, bardzo mnie to wszystko tak pcha do przodu i po prostu energia i no, chęć po prostu do działania, tak? Więc no listopad, listopad już pójdę z e, taką naprawdę charyzmą przyszłościową, więc naprawdę fajnie, fajnie. Fajnie w ogóle, że jeszcze tak rozpoczęłam, rozpoczęłam, no już rozpoczęłam zmianowo jeszcze stary rok e, i już po prostu nie czekałam do nowego, no już w ogóle te pomysły to już mi się pojawiły w styczniu, więc i tak długo, długo e, wytrwałam i e, przeczekałam ten e, trudny czas do października, więc i tak, i tak brawo dla mnie, uważam. <laughs> No i tak, kochani, fajnie, fajnie. Ja naprawdę zawsze y, mówię to, co myślę. Nie lubię czarować, jeżeli mi coś nie pasuje, tak jak Wam mówiłam wcześniej. Ja to mówię, bo to jest moje zdanie, może ktoś się z nim nie liczyć, może się liczyć, nie obchodzi mnie to, tak? Prawda jest taka, że mm, no ja zawsze walczę o swoje zdanie. Nie wmów mi ktoś, że jest dobrze, jeżeli nie jest dobrze, tak? Więc zachęcam Was tutaj gorąco też, żebyście zawsze walczyły o swoje, upominały się, bo nikt tego za Was nie zrobi. Mało tego, nieraz trzeba się upominać o innych, więc Nie każdy pilnuje swojego, jestem tego zdania, więc, więc tak dziewczyny, no dzisiejsza rzeczywistość bywa brutalna, ale trzeba jakoś się w niej odnajdywać pomimo wszystko. No i iść do przodu, nie oglądać się na nikogo, kto coś powie. No, <laughs> to jest akurat mało istotne i mało ważne, tak samo jak dla mnie, tak? Ja nie zastanawiam się, kto co powie, to jest moje życie, moje wybory, więc nikomu nic do tego. Tyle powiem, tyle powiem, tyle powiem. No i tak, jeżeli, jeżeli się zastanawiacie właśnie, jak to jest rozpoczynać od nowa, jest cudownie, jest cudownie, nie ma nic innego jak iść pomiędzy nowe kręgi ludzi, poznawać nowe osoby. Ja na przykład uwielbiam obracać się wśród nowych osób, uwielbiam poznawać nowe osoby. Na, na przykład niektórzy mają z tym problem, żeby po prostu wyjść, wejść w nowe otoczenie, w nową charyzmę. Ja na przykład bardzo szybko się klimatyzuję i ja na przykład nie mam takich jak gdyby obaw, że no coś może mi się nie udać, no może to nie to, może powinnam w ten kręg iść. Nie, ja nie mam w ogóle żadnych obaw. Ja wiem, co robię, jestem na sto procent przekonana, że mi się uda. Ja jestem bardzo osobą, już mówiłam, stanowczą, pewną siebie. Ja generalnie widzę mm, świat bardzo pozytywnie. Ja nie zastanawiam się, co na wypadek gdyby. Jeżeli będzie to gdyby, to wtedy będziemy się zastanawiać, tak? Więc naprawdę zachęcam Was bardzo gorąco, żeby no, zmienić swoje postanowienia e, i swój to w ogóle tok myślenia. Ja teraz wiem, że dużo osób jest takich negatywnych, e, rozkminiających, em, wręcz y, najchętniej to by Ci po prostu podłożyli kłody pod nogi, żebyś się przewróciła, potknęła. E, ja generalnie nie życzę dobrze takim osobom. Jeżeli ktoś mi źle życzy, automatycznie ja komuś źle życzę. E, powiem tak. Nie lubię w ogóle osób, które zazdroszczą w sposób negatywny, bo jest zazdrość, zazdrościć komuś na przykład, ale masz fajne auto, też za pięć lat będę sobie odkładać, żeby móc mieć takie auto. To jest zazdrość, ale w sposób pozytywny, a nie taki po prostu szyderczy, ale ona ma ładne auto, no ciekawe skąd kasę dostała na takie auto, nie? Więc no, ja w ogóle od takich osób to po prostu trzymam się z dala i w ogóle e, takich osób nie wpuszczam do mojego prywatnego życia. Nie dzielę się po prostu co u mnie i w ogóle nie rozgaduję się, tylko po prostu Cześć, cześć, albo dzień dobry i do widzenia bezpieczniej. Ja w ogóle nie lubię wchodzić w interakcje z ludźmi, no po prostu wrednymi. Takich osób jest, no, tona w dzisiejszym świecie naprawdę, więc no trzeba uważać generalnie, co komu się mówi, bo szybko może to się obrócić przeciwko Wam niestety. E, więc no, ja tak na dobrą sprawę dużo znajomości zweryfikowałam, e, dużo osób od siebie odsunęłam, nie zaprzątam sobie niepotrzebnymi e, ludźmi głowę i no w ogóle szkoda czasu i energii na takie osoby, więc ich, ich strata, ich, ich wybory, no sami sobie na to zapracowali, więc co ja tutaj mogę. E, więc tak, słuchajcie, zaraz się zwijam, zaraz się pakuję do domu i lecę, lecę, lecę do domku, e, bo już późno, więc e, no, trochę trzeba też pożyć, nie tylko samą pracą człowiek żyje, słuchajcie. E, więc tak, tak, no ogólnie, no, ogólnie naprawdę jestem bardzo szczęśliwa. E, jeżeli miałabym podjąć jeszcze raz tę decyzję, na pewno bym nic nie zmieniła. E, jestem dumna bardzo z siebie i ze swoich po prostu przekonań i ze swoich osiągnięć. E, no i tak, kochane, będę już się żegnać, bo już muszę się zbierać. E, czas goni, już się zrobiło późno, już się robi szaro na zewnątrz, już też światła wariują. E, więc do następnego, kochani, filmiku. E, ściskam Was bardzo, bardzo gorąco. Trzymajcie się cieplutko pomimo aury jesiennej na zewnątrz. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pamiętajcie, pamiętajcie, dążcie do swego, dążcie do celu za wszelką cenę. Buziaczki, pa, pa, trzymajcie się cieplutko.